Dobry gołąbku. Centurion ciebie wita. Nie bój się. Centurion nic ci nie zrobi. Centurion przyszedł śmieci wyrzucić. Normalnie szok. Zobaczcie, jak blisko podszedł. Piękny jest, nie? Basiu, to jest właśnie ten gołąb, o którym ci mówiłem, że jest zaprzyjaźniony ze mną. Wie, gdzie mieszkam i poznaje mnie. A poza tym do reszty subskrybentów mówię, że teraz się boi, no bo jak widzicie, samochody jeżdżą, ludzie są, ale czasem zdarzy się tak, że no przyjdzie. Jak widzicie, próbuje zajść mnie od tyłu, ale ja się nie dam. No chodź, malutki. No chodź. Jak ja ptaki lubię, słuchajcie. Najpiękniejsze stworzenia. Oczywiście możecie mieć inne zdanie. Przyleć do mnie kiedyś na balkon. Pozdrawiam leśnych druhów i wszystkich tych, którzy czują się, jakby mieli skrzydła. Hi, it's me, to znaczy ja, Centurion. Słuchajcie, poszedłem śmieci wyrzucić. Przyszło mi omieszkać w takim otoczeniu, póki co, ale plus jest taki, że blisko jest las. Tu stoi mój rower, a tam jest mój balkon. Tu jest wejście do klatki. Słuchajcie, bliskie spotkanie, nie wiem którego stopnia, z gołąbkiem. Bardzo lubię te ptaki, symbolizują poczciwość. No i po prostu w ogóle lubię ptaki. Kiedyś wam o tym mówiłem. Wpiszcie sobie na moim kanale hasło wróbelki. Tam macie teraz na przykład szpaki oraz, nie wiem, czy będzie widać, spróbuję zrobić zbliżenie. O. One są tuż przed moją kuchnią. Mogę je obserwować. Trzeci przyleciał. Szpaki teraz mają okres wylęgów. Natomiast jeżeli chodzi o kosy, to tam są dwie samice kosa. O.
Nie zwalczają się ze szpakami. Natomiast miałem Wam zamiar opowiedzieć kiedyś o wierzbie, którą przycinam, żeby można było o tędy przejść. To jest właśnie ta wierzba. Tu jak widzicie jest podcięta. No i nie narzekajmy na noże typu Kondor, ponieważ jest to tak jak jest. Noże Kondor są fajnymi nożami. No i przysłużyły się, że teraz mieszkańcy tegoż bloku i sąsiednich albo użytkownicy tego chodnika będą mogli sobie przejść, nie kłaniając się, że tak powiem, w pas. Co jeszcze ciekawego? Pokażę Wam Alcatraz. To jest Alcatraz, słuchajcie. Tak wygląda śmietnik. Zobaczcie, do czego doszło. Kluczyk mam, nie będę otwierał, ale to Wam pokażę, patrzcie, w środku jest kamera. I tutaj na zewnątrz też jest kamera. To jest śmiech na sali normalnie, żeby śmietniki były monitorowane. Wierzba, przy której kiedyś parę słów powiedziałem na temat bushcraftu. Tam, gdzie idzie młoda dziewczyna i jedzie samochód, stamtąd przyjeżdża Jarek po mnie, a potem jadę tędy, wyjeżdżam tam dookoła w ten sposób i jadę sobie do pracy. Pokażę Wam jeszcze jedną fajną ciekawostkę, ponieważ dzisiaj mam parę rzeczy do zrobienia i nie idę do lasu, więc pokazałem Wam po prostu gołąbka. Mają gody, tam ludzie, jak widać, młodzi też mają gody. Dajmy im prywatność, niech się cieszą. Natomiast ta piękna roślina nazywa się tawuła. O, zbliżenie. Przepięknie pachnie. Bardzo lubię tawułę. I cóż, takie rośliny rosną obok mojego bloku. Kiedyś Mariusz Listowski, pozdrawiam Cię, pokazał swój taki bushcraft jakby osiedlowy. Tutaj jarzębinka rośnie. Tutaj jest głóg, ale on już przekwitł. Natomiast na ulicy, która jest dokładnie za mną, rośnie przez całą ulicę drzewo przy drzewie późnych głogów kwitnących teraz. Natomiast tutaj każdy, kto zna taki liść, będzie wiedział, że jest to lilak. Lilak to inaczej bez.
No i oczywiście wierzby. Wierzby są bardzo ładne. Jeżeli chodzi o blokowisko Centuriona, typowo komunistyczne, a tutaj jest zbliżenie mojego balkonu oraz okna, które jest obok. Wejście do klatki, kamera niby jest, jedna i druga, niemniej jednak jakby nie spojrzał, jest totalna patologia. Co mamy tutaj? Trawa skoszona, trawa nieskoszona. Tam piękna dziewczyna. Tak się zdarza, że czasem się przewinie. Chodzą po świecie, to dobrze. I teraz to jest właśnie taki czas. Kiedyś była jedna jakaś komuna, jedna spółdzielnia. To przyszli, skosili tą trawę i cześć. A teraz wspólnota każda sobie kosi, kiedy chce. I powstają takie absurdy. Centurion, że tak powiem, który sobie zamieszkuje, żałuje na przykład, że to drzewo zostało ścięte i tam, gdzie jest granica tej trawy, też stało drzewo, zostało ścięte. Szkoda. Film nakręcony całkowicie spontanicznie. Tu mamy, że tak powiem, ślady covidów i innych. A tutaj mamy ślady żulidów. Także jakby nie spojrzał. No i cóż, wyszedłem do sklepu kupić bateryjki do czołówki, wyrzucić śmieci i spotkałem się z moim zaprzyjaźnionym gołąbkiem. Pokażę Wam, gdzie on lubi najbardziej przesiadywać. Jeżeli weźmiemy mój balkon pod uwagę, czyli tu, to on lubi antenę. No i sobie tam siedzi. Nie boi się mnie, ponieważ wyczuł, że mu krzywdy nie mam zamiaru zrobić i to mnie bardzo cieszy, a nawet wzrusza. Natomiast jakbyśmy wzięli, spojrzeli na ten blok, to zrobię powiększenie i tutaj dokładnie, gdzie mój palec pokazuje na samej górze, o to jest linia. Jeju, ciężko, bo jest powiększenie. O, tutaj palec pokazuje, to jest linia klatki schodowej. Przyjrzyjcie się, widzicie nad klatką schodową, która jest tu. O. Na samej górze, na ostatnim oknie, na parapecie on lubi siadać i patrzy się, czy Centurion jest w oknie, czy nie. Ja też się na niego patrzę, no i jakoś sobie tak żyjemy razem.
Bardzo fajny gołąbek. A film taki spontaniczny jak o wróbelkach. Obejrzyjcie sobie film o wróbelkach na moim kanale. Zachęcam. Jest krótki. No i cóż. Taki mam patent. Po to tyle kluczy noszę. Będziecie mieli normalnie zajawkę filmową na kanale Centuriona. Mało bushcraftową. No ale odwołam się tutaj do kolegi Slawa Las, który też nagrał park imienia Jana Pawła w Łomży. Tu jak widzicie symbolika SI 5. Troszkę teksaru. No i co? Kluczyk do drzwi. Ciężko, bo nie chce mi się zdjąć z szyi. Naciśnięcie klamki. And here I am. Już widzicie, że jesteście u Centuriona, że tak powiem, w domku. To jest mój pokój, jak widzicie, zorganizowany chaos. To jest moje mieszkanie, które używam, gdy jestem w Skarżysku Kamiennej. Tam jest kuchnia, jeszcze jest pokój tutaj dodatkowy za zasłonką w razie gości. Jakaś tam lodówka, że tak powiem, ślady, że ktoś mnie lubił, że tak powiem, nieraz się Essie pojawi. A tu za oknem właśnie są te drozdy, szpaki, kosy i inne stworzenia. Tu jest właśnie ta nieśmiertelna zasłonka firanka. <clears throat> A tam jest kuźnia. W ogóle tu jest kuźnia. Tu jest misiek. I tak sobie żyje Centurion, prawda? Uprawiając różne rośliny. Na dziko, mucha na dziko, że tak powiem. To w king size. Tu macie te też znane jakieś takie opcje. Tutaj jest zdjęcie mojej kochanej babuni. No i co jeszcze mogę wam tutaj pokazać ciekawego? Mam takie coś, żeby mi się nie zamykał balkon, na którym mam ćwiczebne patyki, klatka, rowerek. A tam jest cały czas, tam gdzie siedzi ten gołąbek, trójkolorowy, on tak naprawdę jest zielono, granatowo, biały. I to co zielone i białe opalizuje. Tam jest Alcatraz, czyli ten śmietnik, przycięta wierzbka. Tu jest rzeczony chodnik.
Dzięki któremu Centurion, nie, chodnik, który został udrożniony po przycięciu przez Centuriona wczoraj tamtej wierzby wieczorem. Trochę drzewek, o, i takie coś. Tutaj natomiast sam Centurion na balkonie. No i co ja mogę więcej powiedzieć? Oprócz tego, że jest pogoda zachmurzona powoli i cóż, ja mam umysł transylwańsko-katariański, jak ja to mówię. Posłuchajcie takiego świergolenia charakterystycznego tu w krzakach. W tej modrzewi, która tam stoi, takie śrrr, śrrr, śrrr. To są malusieńkie szpaki, które się ledwo co wylęgły. Zawsze w maju się wylęgają. Na balkonie miałem, że tak powiem. Taka to jest opcja. O, tutaj jak widzicie szpaki sobie latają, szukają jedzenia, daleko nie mają, żeby znaleźć pożywienie. Tu jest też sytuacja taka, że mały szpak, już jeden, widać, że jest uczony. Dwa małe są uczone przez dorosłego. Wyleciały z gniazda i dwa się domagają. Ten ciemniejszy pierwszy z prawej to jest matka lub ojciec, a te dwa małe domagają się jedzenia. No, a ten starszy mówi im, że słuchajcie, jesteście już na swoim. Znam życie szpaków, ponieważ na takim podobnym balkonie, tylko trochę dłuższym, miałem na takiej wysokości, powiedzmy jak tu, budkę dla ptaków i mogłem do tak rękę wyciągnąć, szpak się nie bał. Mój wilczur Kazimierz leżał sobie wtedy tak na ziemi i przyjaźnił się, że tak powiem, z tymi szpakami. <laughs> Czy tak przyjaźnił, no. Żyli w symbiozie i tyle, nie? Także takie moje krótkie opowiadanko. Powiem wam taką rzecz. Jak się wam podobał ten film? Taki nie z lasu.
No, żeby zakończyć pozytywnie, to nazwijmy to tak, że przychodzi człowiek i mówi: rzekł cieć do ciecia. Która godzina? Ciecia. I również słonecznym akcentem zakończę ten film, pozdrawiając Was serdecznie, wszystkich bez wyjątku. Dużo dobrego.